Cześć Onet, cześć ENTR i cześć Noise. dwudziestego drugiego kwietnia to bardzo ważny dzień, nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla naszej planety, bo oto dwudziestego drugiego kwietnia mamy Dzień Ziemi, czyli taki moment, kiedy powinniśmy mocniej i bardziej zastanowić się nad tym, jaką przyszłość e, widzimy i dla siebie na naszej planecie, ale też dla naszej planety. No i w związku z tym i Onet, i ENTR, i Noise e, organizują taką akcję, która ma na celu e, powiedzieć o tym, co możemy zrobić e, wspólnie, ale też każdy e, osobno. E, I będziemy dzisiaj mm, opowiadali, smakowali i sprawdzali, co możemy zrobić dla planety, jeżeli chodzi o jedzenie. No bo co możemy zrobić, jeżeli chodzi o śmieci, plastik? No to to wszystko możecie znaleźć na bieżąco i w Onecie, i w Entrze, i w Noizie. A dzisiaj na własnym organizmie będziemy mogli przekonać się, co się tutaj dzieje. To jest bardzo kluczowa postać dzisiejszego dnia. Dzień dobry, to jest Aleksander Baron, szef kuchni, który dzisiaj e, będzie serwować tutaj, rozumiem, alternatywne potrawy, takie, które w przyszłości mogą zastąpić to, do czego się przyzwyczailiśmy, a przyzwyczailiśmy się niestety do mięsa i to bardzo. E, tutaj, jak cię mogę poprosić, Aleksandrze, to dla naszych widzów będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
Oczywiście.
E, Mnóstwo C O dwa emitowanego do atmosfery przy okazji produkcji mięsa, na przykład głównie wołowiny. Czy już teraz wiemy, czym możemy zastąpić mięso? Ja wiem, że ty w sercu masz bardzo głęboko polską kuchnię, staropolską kuchnię, więc golonkę, wieprzowinę.
Oczywiście. To w ogóle nic bardziej mylnego, bo <laughs> tak.
Poważnie? No to jedziemy.
Kuchnia staropolska, kuchnia dawna to jest, to, to unikamy wieprzowiny, to jest taki stereotyp, który się stworzył przez ostatnie lata, ale nie o tym.
Warzywa?
Te mięsa, które, które były w kuchni i są w każdej kuchni, możemy naprawdę w przyszłości na coś, znaczy możemy, my musimy zamienić i to jest nasze zadanie, żeby wyjść z tego założenia. sto lat temu, na początku dwudziestego wieku, jedliśmy dziesięciokrotnie, nawet kilkunastokrotnie mniej mięsa i fajnie byłoby do tego wrócić. Może nie trzeba zupełnie rezygnować z jedzenia mięsa, bo są ludzie, którzy po prostu je uwielbiają, ale pojawią się w przyszłości alternatywy, jak na przykład mięso in vitro, którego nigdy nie w życiu jeszcze nie próbowałem, ale gratuluję.
A ja tak!
Jest tutaj człowiek na sali, który tworzy pierwszą taką rzecz w Polsce i hoduje na szkielecie liścia szpinaku właśnie takie mięso. Jestem bardzo tego ciekawy, jak to wyjdzie. Natomiast od lat mówi się o użyciu insektów jako nośnika białka. Takie danie też dzisiaj trafi na stoły. Będzie to...
Które nie mogą smakować dobrze. No umówmy się, te wszystkie robale, to, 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 to naprawdę może być dobre.
To jest czyste białko, tak, oczywiście. I tych insektów jest dużo różnych, jadalnych. E...
I ten chrzęst pancerzyka rozgryzanego między zębami też może być naprawdę przyjemny.
Oczywiście, że tak. Przecież lubisz, jak w twoim hot dogu chrzęści prażona cebula, prawda?
No tak.
To jest ten sam chrzęst, bardzo przyjemny. Musimy tylko się wyzbyć pewnych przyzwyczajeń kulturowych, które mamy zakorzenione i, i z tym powalczyć i, i to postarać się zmienić. Grzyby są takim światem, który mnie fascynuje i o tych grzybach będzie tutaj dużo. Grzyby już można uprawiać nawet w restauracjach. Są rozwiązania, które pokazują, że jest to proste, łatwe, tanie i dobre dla świata.
Aleksander, bo ty dzisiaj przygotowałeś wspaniałe menu, będziemy mieli okazję tego wszystkiego spróbować. Tu już jest wydawka, jakbyśmy mogli tutaj przez bar zajrzeć, to co to takiego w tych miseczkach?
Tutaj mamy wywar z reishi oraz soplówki, dwóch grzybów, które są mało znane.
Ale to taki, taki rosół z grzybów zrobiłeś?
Natomiast e, e, tak, powiedziałbym nawet, że bulion bardzo intensywny, aromatyczny. W środku pływa chrobotek, jest to, jest to e, porost, też świat grzybów. I mamy e, dwa grzyby, które mają zadanie nas po prostu leczyć i trzymać w zdrowiu.
I cztery kropki. Z czego?
Cztery, zaraz będzie piąta, z mięsa roślinnego, buraki, ziemniaki, mizeria, wszystko związane algami, bo algi tak naprawdę mogą być też i będą, i może już nawet są jedzeniem przyszłości, które to myślę, że nie lada dzień będzie w naszej codziennej diecie i, i jak, jak już nie jest. Bardzo wartościowe, wiele mikroelementów i witamin.
A czy ty jako szef kuchni, myśląc o tych wszystkich potrawach w swojej restauracji, nie masz problemu z tym, żeby dostać, zamówić na przykład sto kilogramów alg? Czy to już jest na tyle popularne, że nie ma z tym problemu?
Z algami nie ma problemu, natomiast problem jest jeszcze z mięsem in vitro, bo to jest wszystko w momencie startupu i czekamy na to, jak można je dostać, to, to jest bardzo, bardzo drogie, podobnie jak roślinne mięso. Więc czekamy na moment, kiedy te ceny się wyrównają i będzie to alternatywa dla wszystkich, bo nie chodzi teraz, żeby stworzyć jedzenie dla elit, tylko żeby ono było na każdą kieszeń, na każdy portfel, po prostu weszło pod strzechy i ulepszyło świat.
Do Aleksandra będziemy wracać. Dziękuję bardzo za teraz. Czyli pierwsze danie to jest ten bulion z warzywami właśnie w takiej postaci.
Dziękujemy. Bulion z grzybów, bez żadnych warzyw. Mamy czystą opowieść o grzybach i świecie grzybów.
Ale co, co to są za to w Polsce te grzyby?
Reishi, czyli lakownica, coś, co można znaleźć bardzo rzadko w lasach, ale jednak jest. Wygląda jak polakierowana huba, stąd jej nazwa. Jest w wielu krajach wykorzystywana jako lek na nowotwory. Natomiast soplówka jest grzybem, który ma walczyć z Alzheimerem.
Bardzo zdrowo w takim... A na surowo też?
Lakownicy bym nie radził, bo jest twarda, soplówkę można byłoby spróbować.
Dobra, to zaraz będziemy próbować. Słuchajcie, ja już, bo to już trochę opowiadaliśmy, przy tym stole siedzą influencerzy, są to ludzie, którzy jak mówią, że w internecie coś jest fajne, to potem wszyscy wiedzą, że to już jest fajne i oni dzisiaj też będą tego wszystkiego próbować i będziemy ich pytać nie tylko o to, co na co dzień robią e, na swoich blogach, YouTubach, Instagramach i wszędzie tam. No właśnie, ja mam taki apel do restauracji. Pamiętajcie o wysokich ludziach. Żyrandol tutaj... Żyrandol często się, się trafia. Bartek, Bartek z Entra jest jeszcze. Cześć, chodź tutaj Bartek do mnie i opowiedz... Wstań, uważaj na żyrandol.
Dobra, ja jestem na szczęście trochę niższy niż ty.
Dobra, tak.
No, jest tu miejsce dla ciebie.
Tak, ja tutaj zaraz, tylko strawy jeszcze nie ma, więc poczekam na swoje. Maciek mówi, żebyśmy byli trochę bliżej. Bartek Paturej z Entra, z Onetu, który opowie nam o... No właśnie, powiedz w ogóle...
O czym ja opowiem?
Ta, nie, nie, ja wiem, o czym ty opowiesz, tylko teraz ci powiem, o czym opowiesz.
Okej.
Opowiedz, jak ważne dla Entra jest to, co dzieje się dzisiaj tutaj, czyli planeta, przyszłość, ekologia.
To muszę zacząć tym, że nasz projekt jest adresowany do młodych ludzi. W związku z tym, że jest to grant Komisji Europejskiej, w którym Ringier Axel Springer Polska uczestniczy, to adresujemy stricte nasz przekaz do ludzi między osiemnastym a trzydziestym czwartym rokiem życia, ale oczywiście zapraszamy wszystkich. Tacy jesteśmy. W, i, I dla młodych ludzi te kwestie zmiany klimatu, katastrofy klimatycznej są tym ważne, że no skąd ma wyjść ten, ta, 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 taka gruntowna zmiana, jeśli nie z ludzi, którzy właśnie dopiero teraz zaczynają swoje kariery, czy planują swoje kariery. Dlatego, um, też, dlatego też włączyliśmy się w projekt ENTR e, jako Ringier Axel Springer Polska e, i współpracujemy z dziennikarzami Onetu i Noizza, e, którzy tworzą treści, e, w których klimat jest jednym z wiodących tematów w tej naszej takiej europejskiej agendzie. No i jest dla nas ważny, ważny, chcemy przebijać bańki, o których mówimy też cały czas social mediowe, chcemy docierać do różnych grup i budzić, inspirować do dyskusji, więc na przykład jak, nie wiem, będziemy jeść jakieś owady, czy je chrupać, no to jest, to jest coś takiego, co budzi bardzo duże kontrowersje, prawda?
A będziemy?
Już tutaj rozmawialiście o tym dzisiaj raz, ale to jest właśnie taki przykład tematu, który warto poruszyć, żeby, żeby go trochę przełamać, zdemitologizować.
Tym bardziej, że jak wynika z badań, młodzi ludzie cały czas niezbyt mocno przejmują się tym, co czeka nas za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat i naszą planetę. Jesteśmy też po to, żeby uświadomić im wszystkim, jak to jest ważne i jak dobre są te wszystkie robaczki.
Tak, to raz, że kwestie zmiany klimatu, ale też z różnych badań wynika, że młodzi ludzie też um, nie tylko na kwestie zmiany klimatu nie są aż tak e, czuli, jak moglibyśmy się tego spodziewać, bo kwestie dezinformacji, o których ostatnio rozmawialiśmy, też są takimi, które powinny Budzić większe zainteresowanie wśród młodych ludzi, dlatego chcemy też to, e, dlatego chcemy to przybliżać.
Czy ty już jesteś po bulionie?
Ja jestem, no właśnie ja to nazywam, e, mm, tak wewnętrznie nazwałem to soczek z grzybów, bo czuję, że jakbym tak pił pierwszy raz w życiu soczek z grzybów i, i bardzo to jest ciekawe. Oczywiście w, pozy- w pozytywnym znaczeniu tego słowa.
Zobaczcie, oni już tutaj wszyscy piszą i dzielą się tym wszystkim, mm, co mają przed, przed sobą. O, do Wienia, do, do, do Wienia podejdę.
Tak, no dobrze, witaj, cześć.
Witaj, dzień dobry. To jest nasza kamera, bardzo proszę. Może na stojąco, co?
A, proszę bardzo.
Jak cię mogę prosić?
Nie tak wyrywasz mnie do, do odpowiedzi.
Żyrandola nie ma, że... Tak.
Proszę bardzo, jestem w odpowiedzi.
Słuchaj, bo dla ciebie ekologia jest bardzo ważna. W ogóle w twojej diecie mięsa brak.
Brak od piętnastu lat, absolutnie.
I wyglądasz zdrowo, fit.
No tak to...
Niczego ci nie brakuje, jeżeli chodzi o to, co znajduje się w mięsie.
Jestem żywym dowodem na to, że rzeczywiście dieta roślinna jest bardzo zdrowa. Nawet słuchaj, pracując przy serialu ostatnio dziewczyny powiedziały: Piotr, jaką masz cudowną cerę w ogóle. Pierwszy raz dostałem taki komplement, bo być może jest coś takiego w mięsie. Przyznam się, piwa też nie piję. Byłem piwoszem dwadzieścia lat. E, mam czterdzieści pięć, więc okej, <laughs> już wtedy na legalu, ale odrzuciłem też browar, w którym też uważam, że są jakieś grzyby, jakieś, jakieś, jakieś chemikalia, które powodują, że można się gorzej czuć. Ale rzeczywiście jedzenie bezmięsne to jest feria smaków, gigantyczna ilość różnych możliwości i ja po prostu się jestem w tym zakochany, rozmarzony i promuję to całym sobą.
Ale powiedz, to jest tak, że ty jeszcze szukasz zamienników mięsa, to znaczy jak burger, no to roślinny. W sumie roślinny, no burger to z mięsem, to po co to nazywać burgerem? Są tacy, którzy chcą schabowego czymś zastąpić. Czy dla ciebie warzywa i owoce to są warzywa i owoce i nie udajesz, że jesz kotleta, a to jest fasola?
Przyznam, że to jest teraz temat numer jeden. Zacząłem gotowanie na Instagramie, mam swój własny taki program Kwadrat Gospodarzy Miejskich i ludzie zadają mi pytanie, po co nazywać coś mięsem mielonym wegetariańskim albo e, hamburgerem z roślin?
No właśnie.
E, bo wydaje mi się, że problem jest w tym, że ludzie, którzy jedzą mięso, e, nie rozumieją tych, którzy nie jedzą mięso, że chodzi o teksturę, że my chcemy mieć coś chrupnąć albo coś, brakuje nam tekstur. Nie brakuje nam tak naprawdę mięsa, brakuje nam po prostu dobrego wegetariańskiego kotleta, który nie będzie się rozpadał na wszystkie strony po ściśnięciu bułki i chcemy mieć to zastąpione. Ja jestem teraz zakochany na przykład w parówkach bezmięsnych, ponieważ uwielbiam musztarda, nie mam z czym jeść. Więc teraz mam okazję, żeby móc sobie testować wszystkie bezmięsne parówki na rynku i sprawdzać na przykład, która jest najsmaczniejsza i która ma która mi najbardziej smakuje i która przypomina mi być może to mięso, no ale to nie jest najważniejsze. Chodzi o to, że jedzenie i smaki to, to też jest podróż do emocji, które są związane i wspomnień. Na przykład, tak jak sobie zrobię na przykład zupę szczawiową, która moja, moja mama robiła, ale ona robiła na jakimś wywarze mięsnym, a ja robię dzisiaj na wywarze bezmięsnym. Ja nie zauważam kompletnie różnicy, ale przypomina mi się, bo jak byłem młodym chłopcem i na przykład jadłem to u babci tą szczawiową w ogrodzie i mi smakowała wyjątkowo.
Czyli w tych parówkach, o których wspomniałeś, nie chodzi o to, żeby ta parówka z rośliny smakiem jak najbardziej przypominała tę klasyczną parówkę, tylko żeby ona po prostu smakowała z musztardą?
Była po prostu parówką, była w jakimś wspomnieniem na przykład. Ja tak samo ludzie zadają mi pytanie, dlaczego mówisz o wywarze, e, e, o rosole warzywnym, skoro rosół składa się z tego, że musi być mięso i warzywa. Ja mówię, to zróbmy odwrotny eksperyment, zrób, ugotuj same mięso i zapytaj się, czy to jest rosół. Bo brakujące warzywa, myślę, że dają całe, całe spektrum. Ja na usmażonej cebuli mogę dodać tłuszczu do wegetariańskiego rosołu i będzie smakował równie dobrze, będzie równie głęboki. Ja nazywam go rosołem trzy D.
A ty nie jesz żyjącego, czy nie jesz tylko mięsa?
E, od dwóch lat przestałem jeść też owoce morza i e, w związku z właśnie z tym fatalną e, e, sytuacją, jeśli chodzi o połowy, o trawlingowanie, o tym, że coś jedzie tirem, że jakiś VAT posiada, że jedzie jakieś, jakieś tysiące kilometrów, że mamy to mrożone, że potem musimy to w sklepie kupić, że jest między nami piętnastu jeszcze ludzi, zanim my to do tego rybaka dotrzemy, jeszcze piętnaście osób musi zarobić kasę, ale przyznam, że będąc w Grecji teraz na święta, byłem u rybaka i zjadłem, spróbowałem sobie e, młode kalmary, e, e, mając na, na myśli taką zasadę morze, rybak i ja. I jestem w tym e, okej. Ale to jest tylko e, e, dyspensant na wyjazdy w oryginalne super miejsca.
Czyli żywe jednak się zdarzają, a to pytanie nie było bez powodu, dlatego że zmierza do tego, co ty zrobisz, jak dostaniesz na talerzu coś, co ma więcej niż cztery nogi.
A mówisz o, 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 tych, o, o tych owadach.
Owady, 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 tak. Szef mówi, że to po prostu takie białko super i to jest przyszłość.
Słuchaj, ja powiem tak, bo słyszałem waszą rozmowę na, <clears throat> na wejściu i pomyślałem sobie, że z tymi owadami jest trochę tak. Oczywiście one, próbowałem te owady i one nie mają smaku, ale myślę sobie, że wszystko polega na tak zwanych przyprawach. Prawdopodobnie mięso nieprzyprawione również, mięs, mitlowerzy nie zjedzą nieprzyprawionego mięsa bez soli, bez pieprzu, bez przyprawy, nie wiem, paprykowej czy jakiegokolwiek innego do, do, czosnku, czy lubczyka, czy tymianku wrzuconego do masełka, którym to mięso się smaży. A zatem w przyprawach tkwi myk.
I na koniec zapytam cię o jeszcze jedną rzecz, krótko poproszę. Czy skłonny będziesz jeść mięso wyhodowane sztucznie?
Myślę, że absolutnie tak. Jeśli jest to future mięso i nie robi nikomu krzywdy, będę pierwszym, który to spróbuje.
I to jest wstęp do mojej kolejnej rozmowy. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Bo obok Wienia siedzi Stanisław, do którego zaraz podejdę, ale gdzieś e, szef Aleksander zniknął, a tutaj na e, barze Pojawił się burger i tak sobie myślę, że w tym burgerze nie ma prawdziwego mięsa, tylko jest coś, co um, wygląda jak mięso. Dobrze myślę?
Bardzo dobrze myślisz. E, to rzeczywiście wygląda jak mięso. Mamy tutaj e, burgera, który jest zbudowany z e, przemielonych owadów, e, mączników i e, świerszczy. Wydaje się to nam dosyć, e, no takie, ka- każdy od razu to, co zrobiłeś wcześniej, myśli o tym, e, myśli o tym, e, jak to wygląda.
Pokażcie proszę go z bliska.
Dziękuję, Julian. E, natomiast tu kolejne danie, które podamy, to pad thai zrobiony z glonów, e, z dwóch rodzajów glonów i e, z pięknych mączników, które były karmione curry, były karmione em, kokosem, trawą cytrynową i kafirem, e, więc te smaki, które mamy w pad thaiu, po prostu wyjdą e, w tych, e, w tych insektach. E, czy jak wygląda? Czy goście się dzisiaj odważą? Czy e, wyjdą z, e, z swojej strefy komfortu? To jest pytanie, które sobie zadaję od kilku dni. E, mam pewne obawy. Natomiast myślę, że, że rzeczywiście e, będzie dzisiaj dużo się działo i ludzie będą o tym mówili. Tak mogłoby wyglądać, tak mogłoby wyglądać e, dosyć bardziej anonimowo e, i bez tych owadów na wierzchu, e, ale zrobiliśmy taką posypkę jeszcze e, z e, właśnie e, małych szarańczy, żeby dodać tutaj pikanterii temu wszystkiemu.
Więc jest szarańcza, są robaki, a ty się przygotuj, bo będę cię dopytywał za jakiś czas o kolory, o wygląd. Ja wiem, że w sercu masz architekturę, a to, co na talerzu też jest ważne, to to za chwilę. Jesteśmy już po e, prezentacji, powiedzmy, tego burgera i nazwijmy to zielona sałatka z robalami, która zaraz trafi na stół i będą mieli okazję wszyscy jej z owadami.
Z, z owadami. Nie.
I już mnie poprawia Stanisław, chodź Stanisław do mnie, bo tutaj będziemy, y, będziemy o tym, o tym rozmawiać. Tu sobie, uważaj na żyrandole. Stanisław z Centrum Nauki Kopernik, go znacie, to on podarował mi kiedyś liść, pamiętasz?
Tak, pamiętam tego liścia.
Tylko że to nie był liść, dlatego że mm, właściwie to było mięso, które Stanisław wyhodował w swoim laboratorium. To chyba było wtedy mięso z kurczaka na liściu szpinakowym.
Szpinak. Tak, na liściu szpinaku.
E, obrzydliwie smakowało, jak galaretka, ale ja wtedy powiedziałem, że jakbym...
Nie no, jak wodorost to smakowało.
Ale ja wtedy powiedziałem, że jakby było, wiesz, podsmażone w panierce, to na pewno byłoby okej, a wtedy ja to na surowo po prostu.
Czy to mięso, które ty hodujesz w laboratorium, smakiem różni się od tego prawdziwego?
Znaczy generalnie mięso nadaje smak po prostu komórki tłuszczowe, dodaje smaku też konsystencję i taki barwnik zwany hemoglobiną, który występuje jakby w krwi. I te wszystkie składniki po prostu teraz obecnie są dodawane właśnie do mięsa hodowanego komórkowo po to, żeby smakiem jak najbardziej zbliżyć go do smaku po prostu mięsa.
Ale to znaczy, że wy oszukujecie i tak naprawdę my nie dostajemy mięsa?
Znaczy, bo mięso, jak patrzymy na to, to ma swoją nazwę towarową, więc tak naprawdę jak po prostu ma coś swoją nazwę towarową, no to my hodujemy te komórki, ale w inny sposób, czyli one nie rosną w żywym zwierzęciu, a jedynie namnażają się w laboratorium i to też jest mięso, tylko jakby z pominięciem zabijania zwierząt.
Czyli to jest to samo.
To samo, tak.
Kiedy będziemy mogli hodować to mięso na masową skalę? To znaczy, kiedy mój schabowy na patelni będzie mógł być zrobiony z mięsa, które ty po prostu dostarczysz mi ze swojego laboratorium?
Znaczy, to zależy od przepisów prawnych, ponieważ już obecnie możemy hodować to na masową skalę, ale pierwszym krajem, który wprowadził te przepisy, to jest Singapur. Więc w Singapurze możemy oficjalnie sobie kupić takie mięso po prostu w sklepie i skonsumować. Tak. Czyli to zależy od prawodawców.
Ja powiedziałem, że tam są robale na talerzu, ty powiedziałeś owady.
Tak.
Owady są smaczne?
Tak, owady są bardzo smaczne, zresztą no, ptaki jedzą owady, bardzo dużo zwierząt je owady, Indianie jedzą owady, wiele kultur jakby też kulturowo jedzą owady i są bardzo cennym źródłem białka, lepszym źródłem białka niż na przykład mięso ze zwierząt.
To jakie są twoje ulubione owady?
Znaczy moim e, ulubionym owadem są mączniki.
Czyli to są te takie, co przypominają te takie robaczki z takimi nóżkami małymi. O.
Tak, ale bardzo też lubię te owady, które jedzą plastik, ponieważ są owady, które jedzą plastik e, i najczęściej to są na przykład mole e, spożywcze albo po prostu taki owad omacnica prosowianka. One są w stanie zjeść nawet plastik i to jest o tyle ciekawe, że e, no właśnie mogą też konsumować plastik.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I czekamy na twoje mięso, które...
Proszę Państwa, przed Wami coś, co w smaku doskonale znacie.
O, ciu, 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 ciu.
To danie jest pod tytułem algi, a pod tytułem kotlet mielony, e, ziemniaki z koperkiem, mizeria i buraki. E, algi to, e, to też jest nasza przyszłość. E, algi e, pięknie się hoduje, e, właściwie bez e, wielkich kosztów, e, żadnych kosztów dla e, ekologii. E, Chciałbym wam pokazać, to jest zabawa trochę e, formą, chciałbym wam pokazać, że możliwości alg e, są naprawdę nieprawdopodobne. Dzisiaj e, przekonacie się o tym dwukrotnie. E, Z alg uzyskuje się agar-agar, który wszedł już do naszych jadłospisów.
Używamy go czasami bardziej lub mniej umiejętnie. Często galaretki są bardzo twarde, a nie muszą. E, Warto się z agarem e, bawić i zaprzyjaźnić. Jeżeli kupimy dobry, naturalny agar, możemy wyczuć w nim nawet mineralność e, mórz czy oceanów. To jest bardzo, bardzo piękne. E, Czy możesz opowiedzieć dwa słowa o świecie alg, który jest gigantyczny?
Stanisław teraz mówi o algach, a ja wam tylko powiem, że na mnie czeka mój bulion z grzybów i tak za chwilę po prostu...
Są jeszcze takie algi, które są mikroskopijnymi, jednokomórkowymi jakby organizmami roślinnymi. I cały myk polega na tym, że one przeprowadzają fotosyntezę. I wszyscy mówią o drzewach, w ogóle, że drzewa dostarczają tlen na naszej planecie, a tak naprawdę połowę tego tlenu pochodzi z mórz i oceanów i głównie są one wytwarzane, jest ten tlen właśnie przez
Dobry. Grzybowy. Wyszło?
Nie wyszło właśnie. Strasznie mi się prześwietla, bo gracie tu na mnie. <laughs>
No, Agata, ale ty już jesteś po bulionie.
Tak, ja jestem po bulionie oczywiście.
No i jak ten bulion?
Bardzo intensywny i ciekawy w smaku, zaskakująco słodki, lekko goryczkowaty, no inny niż ten klasyczny grzybowy, który robimy na święta.
E, ty się na co dzień zajmujesz dietą, ale dla takich berbeci.
Takich mniejszych, takich mniejszych, dokładnie tak.
Dla berbeci. Dla przedszkolaków.
Prowadzę. Tak, prowadzę firmę cateringową, obsługujemy żłobki, przedszkola i szkoły i to jest mój sektor, w którym no, jakby najlepiej się czuję, bo gotuję właśnie dla dzieci.
No dobra, Agata, ale jak się gotuje dla dzieci, to one muszą mieć trochę mniej soli, trochę mniej pieprzu, to wszystko musi być takie delikatniejsze. A nie wszyscy rodzice pamiętają, żeby było zdrowe, nie?
Musi być delikatniejsze, ale na pewno nie nieprzyprawione. Czyli używamy wszystkich przypraw dostępnych, ale unikamy soli i e, cukru. Stosujemy zamienniki e, cukru i zamienniki dla soli. Uwaga, cynamon cudownie wyciąga smak z naszych potraw i nie musimy tak dużo stosować soli.
To teraz sobie wyobraź, że ja mam jakieś cztery lata, podbiegam do ciebie i mówię, że brukselka jest obrzydliwa, szpinak jest niejadalny, nie będę jeść kapusty, a pomidory w ogóle nie będą nigdy w mojej diecie. I co ty wtedy takiemu czteroletniemu Karolkowi powiesz?
No na pewno ci nie powiem, chodź na lody, <laughs> żeby było nam miło.
Aha.
No nie. W takim razie będziemy tak dobierać dietę małemu berbeciowi, żeby zachęcić go innymi formami, tej właśnie kapusty. Czyli zrobimy krem kapuściany, nie mówiąc mu jeszcze, że to jest kapusta. Pójdziemy z nim na zakupy, pokażemy różne kolory kapusty, żeby zaprezentować i odczarować te jakby złe wrażenie kapuściane. Dla przykładu.
Czy dzieci jedzą oczami?
No przede wszystkim jedzą oczami, dlatego w naszej diecie, w tym co my z, w naszej firmie cateringowej właśnie dla dzieciaków przedstawiamy, to wielobarwność, wielo, wielu kolorów stos- zastosowanie oraz e, różne faktury.
No to teraz masz takie faktury, które przypominają te wspomniane lody, więc y, smacznego.
Dziękuję ci bardzo.
A ja tutaj obok y, do Magdy się... Y, Cześć Magda. Bo ty też jesteś już po wywarze z grzybów.
Cześć. Tak, jestem i e, troszkę się podzieliłam z Piotrem.
Bo nie smakowało?
Znaczy, nie, że nie smakowała, ale ja trochę nie przepadam za grzybami.
To za czym przepadasz?
Um, za czym przepadam? Ja też jakoś nie przepadam też za mięsem.
O, no to to jest akurat chyba dobra informacja dla osób, które są dzisiaj na sali.
Aczkolwiek no ja jestem wybredna, na przykład nie lubię papryki i malin.
Malin nie lubisz? A od kiedy ty malin nie lubisz?
No już od małego dzieciaczka tak naprawdę.
Słuchajcie, to jest pierwsza osoba na świecie, która nie lubi malin, ale w ogóle żadnych malin?
Żadnych malin.
A truskawki?
Truskawki tak.
O, truskawki są super. Słuchaj, a co ty na co dzień robisz dla planety? Co ty robisz na co dzień dla Ziemi? Co ty na co dzień robisz dla innych? Oprócz tego, że śpiewasz. Chociaż to twoje śpiewanie to też jest coraz częściej e, no taki jakiś przekaz dla świata, dla planety. E, I wiem, że dzisiaj e, o tym śpiewaniu też możemy trochę opowiedzieć, bo dzisiaj ważny dla ciebie dzień. Oczywiście Dzień Ziemi, ale też
Tak, Dzień Ziemi, ale jest to połączone z premierą mojego najnowszego singla Odzyskaj. I jest on właśnie o tym, odzyskiwaniu tak naprawdę e, miłości, ale chodzi o wszystko, wszystko chodzi o to, żeby e, tak naprawdę nie wyrzucać elektrośmieci do zwykłego kosza na śmieci.
o odzyskiwaniu czego?
Żeby trafiły one do zakładu przetwarzania, żeby tam mogło stać się z nimi już coś dobrego dalej, żeby po prostu te substancje, które mogą się wydobywać, nie szkodziły naszej planecie, naszemu domu tak naprawdę.
No dobrze, a czy w tej piosence taki, że e, schowałaś telefon, ale założę się, że jak wyjdzie następny model, będzie chciała ten następny, a ten pójdzie do szuflady albo do tych elektrośmieci. Jest tam ten wątek, że jak twój telefon działa y, i ma na przykład już dwa lata i wyszedł następny, no to niekoniecznie musisz mieć ten nowy.
Chodzi o to, że jeśli zepsuje wam się telefon, to zawsze warto odzyskać, zawsze spróbować naprawić. Tak samo jak właśnie relacje między ludźmi.
A bo ty jadłaś już te, też te, te kolorowe kulki, no i jak?
Była przepyszna, naprawdę w ogóle ta mizeria, coś przepysznego.
A wiesz, że jedna była z malin?
Nie była.
Była.
Nie była. <laughs> Nie.
Była. Była.
Nie ma opcji, poczułabym na pewno.
I byś nie zjadła.
No tak.
A lody malinowe?
Ale Piotr by wziął.
A lody malinowe?
Też.
Nic. To zostanie ze mną dzisiaj na pewno na długo, że ty nie jesz tych malin, bo maliny są po prostu...
Mogłabym się wtedy podzielić z tobą. Zawsze to jest jakiś plus.
To jak umówmy się, że jak dzisiaj pojawią się jakieś maliny, to one wszystkie przywędrują do mnie.
Dobra.
Umówieni. Super. E, I do słuchania zachęcam.
Tak jest.
Dobra. E, I mamy tu... Czy ja mogę prosić naszego mistrza?
Idzie do nas mistrz, dlatego że na koniec jeszcze powiemy o roladzie, a przynajmniej tak mi się kojarzy.
O terrinie, którą kroi Julian Karewicz, mój serdeczny przyjaciel, który nam tutaj dzisiaj pomaga.
Poczekaj, bo, bo mam ważne pytanie. Czy w tym są maliny?
Nie, nie ma tutaj malin, jest... E, Je, oprócz grzybów e, i alg, o których wcześniej wspominałem, e, jest tutaj e, to, o co pytasz, czyli zakwas z buraków. E, Proces fermentacji e, zupełnie naturalny, potrzebny i zdrowy. E, On daje ten piękny kolor, e, nie jest zagotowany, więc jest nadal żywy. E, A grzyby, jakie tutaj znajdziecie, to oprócz boczniaków i boczniaków królewskich, które można sobie samemu wyhodować nawet w swojej piwnicy, jeżeli mamy ku temu warunki. Są już restauracje na świecie, które um, mają takie mikrouprawy grzybów, które starczają na to, żeby wyżywić ludzi. E, to jest jeszcze boczniak królewski, który jest szalenie jędrnym, twardym w strukturze e, grzybem, bardzo fajną alternatywą do mięsa. E, tak samo jak uszak bzowy, który jest grzybem mało znanym, a którego można znaleźć w Polsce, e, w lasach, e, rośnie na drzewach i znany jest pod taką nazwą e, grzyb mun. E, Często pojawia się w kuchni azjatyckiej.
Bo mamy naprawdę już niewiele czasu, niecała minuta nam została. Obiecałem o tej architekturze. Powiedz, jak ważna jest struktura, tekstura, to co na talerzu, kolory, często też takie konstrukcje, które wręcz przypominają jakieś wysublimowane budynki.
E, mogą budynki, mogą być to różne dowolne formy. E, zawsze mm, ja powtarzam, że jemy oczami. E, bardzo lubię dania, które z, z, z swojej formy wyglądają dobrze. Jeżeli zrobiliśmy dobry gulasz i on wygląda pięknie na talerzu, to to jest danie genialne, ale tutaj budujemy i tak jak powiedziałeś, jest to taka mikroarchitektura, można tak to nazwać. E, Szalenie ważne jest, żeby jedzenie dobrze i apetycznie wyglądało, bo dzięki temu chcemy je jeść.